Szymon Hołownia zmienił zdanie na temat Centralnego Portu Komunikacyjnego? Posłuchajcie, co mówił jeszcze parę miesięcy temu na temat tego projektu obecny marszałek Sejmu.
Na spotkaniu w Brzezinach z ludźmi protestującymi przeciwko CPK. CPK nie będzie teraz konsultowało tego z ludźmi. Przychodzi do mnie matka i mówi: proszę pana, moje 12-letnie dziecko nie śpi w nocy i wstaje z krzykiem i mówi: mamo, jeżeli nas wysiedlą, jeżeli nas przymusowo stąd wyrzucą, to ja odbiorę sobie życie. Wyobrażacie sobie, do czego prowadzi ta polityka? Do tego, że dwunastolatki mówią, że odbiorą sobie życie. I to kosztuje nas 240 milionów złotych, a może kosztować 35, jeśli nadal będą prowadzili tak te inwestycje.
25 maja Szymon Hołownia pisze: Byłem sceptykiem Centralnego Portu Komunikacyjnego ze względu na koszty społeczne projektu. Zmieniłem zdanie, bo dane są nieubłagane. Budowa 10. największego lotniska w Unii Europejskiej nie jest megalomańskim projektem w szóstej największej gospodarce w Unii Europejskiej. Pytanie, czy ta zmiana stanowiska nie jest przypadkiem związana z nadchodzącymi wyborami europejskimi? Co wy o tym myślicie? Dajcie znać w komentarzu. Zasubskrybuj ten kanał, aby być na bieżąco.